Halo, halo, hej, cześć, siema, witam was w nowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj otworzymy sobie paczki z autografami. Paczki z autografami zawodników, którzy biorą udział w najbliższym turnieju, czyli w turnieju Cologne dwa tysiące szesnaście. Jak widzicie, mam tutaj paczki z każdego zespołu po jednej, plus mam dwie paczki drużyny Virtus Pro i jeszcze mam tutaj jedną kapsułę z autografami Legends i jeszcze mam jedną tutaj tą kapsułę z Kolonia dwa tysiące szesnaście Legends, Holo albo Foil i tutaj chodzi o drużyny. No to myślę, że zaczniemy sobie od tej paczki, od tej kapsuły z autografami Virtus Pro, gdyż Virtus Pro mam y, dwie takie paczki. W takim razie myślę, że zaczniemy sobie i skończymy na Virtusach. I biały. Pierwsza paczka poleciał biały. Okej. Aha, czekajcie, bo jeszcze takiego y, trika widziałem, że jak się wejdzie w poczekalni, tak jestem na offline, że jak się wejdzie w poczekalni, to wtedy nie laguje. Zobaczymy. Dobra, no to słuchajcie, jedziemy po kolei. Jedziemy po kolei. S K. S K, tudzież dawny L G. Nie wiem, czy wiecie, może wiecie, może nie. Yy, wszyscy zawodnicy, którzy po prostu grali pod banderą L G, teraz przeszli do S K. Po prostu zmieniła się nazwa organizacji i to tyle. No i fair, okej. A, czekajcie, tu, tu nie ma stanów. Dlaczego ja zawsze, jeżeli otwieram yy, te stickersy czy te kapsułki, zawsze patrzę na stan, już takie przyzwyczajenie. Okej. Guardian, proszę. No i Flamey, no i Flamey. No gdyby był ten Guardian, gdyby był ten Guardian. Okej. Liquid. Ciekawe. Chciałem tutaj Simple trafić. I Elig... Elich. Elich. Okej. Ale ładne są te naklejki. Słuchajcie, muszę przyznać, że y, akurat jeżeli chodzi o tą kolonię, naprawdę fajne te naklejki są zaprojektowane. Te podpisy, no wiecie, każdy się podpisał inaczej, nie? Ale naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Bardzo fajny ten projekt jest ogólnie. No i Zypnix, okej. Zypnix, nawet tutaj widziałem taka emotka jeszcze. Tak, ten taki języczek, nie? To jest ta emotka, tak, to jest ten taki języczek się nawet tutaj pojawił. Dobra, no to Virtusów sobie pomijamy Virtusów na koniec. No jest, okej. Okej, teraz nie powinno być trochę lepiej słuchać. Ja też się fajnie podpisał tutaj, fajny taki jakby H, takie pseudo H można powiedzieć. Fajny, fajny podpis. Taka czcionka ciekawa. I Fnatic. No, z Fnatic chciałem Olofmeister, Olofmeister wraca. Olofmeister wraca, mam nadzieję, że coś pokaże. I Flusha. Okej, Flusha. A, był tutaj ten Olofmeister, był. No słuchajcie, jak na razie ten drop taki dwa na dziesięć bym powiedział. Ale zobaczymy. Poczekajmy, poczekajmy. Co teraz? Otwieramy N I P, otwieramy, tak? No to taki Getate by mi się przydał. Dziękuję, dziękuję.
Get right. Ojej, też jest emotka, też jest uśmiechnięta buźka. No i fajnie. I N V S. Tutaj taki Kenny S by się przydał. Taki Kenny S, ale bym chciał Happy'ego. Yy... O, no dziękuję. Widzicie? Widzicie? Poprosiłem i dostałem, ale naprawdę fajne, ładnie mi się podoba ten, ym, ten patent, ten w ogóle motyw tych naklejek. Taki ciekawy, nie, nie jakie tam były wcześniej, że jakieś zwykłe, jakieś w kółku, czy coś takiego, tylko takie ciekawe, takie fajniejsze. No i Kenny. Fajnie. I Flipside Tactic. Tutaj World Editem chyba chciał. World Editem tak właśnie, albo Szare. No i Blade. Okej, Blade, spoko. W ogóle, drogi widzu, napisz, kto wygra Kolonię, gdzie, jak daleko zajdą Virtusi i tak dalej. Jestem tego bardzo ciekaw waszego zdania. No i trafia nam się Nex. No, jakoś rewelacji nie ma, ale okej. I słuchajcie, FaZe Clan. FaZe Clan, no, co nam poleci? Co nam poleci z FaZe Clanu? Rain. Mm. Okej, okej. Dobra, Dignitas. Rubinho. Rubino właściwie. Okej. Okay. E, też jest spoko podpisał. Nie ma jakiejś rewelacji, ale naprawdę też fajny podpis. Okej, no i zostały nam jeszcze cztery paczki i dwie kapsuły. Teraz... Yy... Co my teraz otwieramy? Jejku, nie patrzę nawet. To ten, Jezu, Gambit Gaming, nie? Gambit Gaming, tak, zgadza się. Okej. G dwa Esports. O tym takiego Screama chciałem, naprawdę. Scream jeszcze widać, że się fajnie... O! Dziękuję, o to chodziło. I zobaczył, bo to jakoś fajnie się podpisał. One tap. One tap, nie, fajnie, fajnie, naprawdę spoko. Okej. No i jeszcze Optic Gaming. A wiecie co, tutaj nie mam jakiegoś faworyta, jakoś... O Stanisława mogłem w sumie trafić. Rush. Okej. Spoko. No i dobra, jeżeli chodzi o autografy, zostało nam na koniec Virtus Pro. I cóż, ja bym takiego, takiego Paszę Bicepsa poprosił albo Snacksia. To by było coś. O! No i dziękuję, o to chodziło, Pasza Biceps. W ogóle, drogi widzu, napisz w komentarzu, jak daleko, twoim zdaniem oczywiście, dojdą Virtusi, czy uda im się coś osiągnąć, jak oceniasz ich formę i tak dalej.
Yy, napisz w komentarzu, jestem tego bardzo, bardzo ciekawy. Z chęcią jakoś podyskutuję, pogadamy sobie na ten temat. No i słuchajcie, kapsuły te tutaj z autografami. Mamy już za sobą te takie paczuszki i te zostały nam tylko jeszcze dwie kapsuły z, z autografami Legends i mamy z drużynami tak samo Legends. No to zacznijmy sobie może od autografów. Yy, ojejku, ile tego tutaj jest. Okej, tutaj tych drużyn trochę jest, ale Legends to są te chyba takie lepsze drużyny jednak. Yy, te takie bardziej znane i tak dalej. I co nam poleci? Biali! Seriously? Gdyby ten Snacks. Kurde. Ale dobra, biali fajnie, ale fajna jest ta naklejka. Folietka błyszcząca, fajna. Ile? Ile to? Euro sześćdziesiąt, tak? A dlaczego ja w ogóle rynku nie mogę użyć? O co chodzi? Co jest? What? No nie. Naprawdę. Scream euro. O matko, nie. Bo wiecie co, ja ogólnie rzadko kiedy używam rynku, nie? Tam bardzo rzadko teraz sobie wlałem z PayPala, bo tam jakiegoś skina na Opskin się sprzedałem. No i jak widać Steam zgłupiał, no i nie mogę tego sprzedać. Dobra, trudno, fuck it. Okej, uuu, ale fajne, ale fajne są te naklejki, mega. Holofolia, dobra, zobaczmy. Zobaczmy, co nam poleci, to jakbym tych Virtusów... Aha, folia jest... I N I P, ale mi się ten N I P podoba, mi się ten N I P podoba. Szkoda, że nie Virtusi, naprawdę mogło być to fajne, ale holo jest spoko. Zresztą po co ja w ogóle sprawdzam, ile to kosztuje, skoro i tak to będę mógł... Yy, cztery euro? Nej. No, co prawda się kapsułka nie zwróciła. Dobra, okej, udało mi się sprowadzić jednego Gamma Case'a. W takim razie otworzymy sobie Gamma Case'a jednego. Na szybkości. Czekajcie, trzeba poprosić, co ja bym tutaj chciał? Chciałem tego Glocka, tylko że w StatTraku, bo i tak go sobie na pewno w StatTraku jakoś zdobędę, jakoś go sobie załatwię. Ta M K mi się nie podoba, jest taka niezbyt, niezbyt fajna. P dwa tysiące nie gram. Skara mam Sayexa, coś takiego, także nie potrzebuję. Ta M K mi się mega podoba, ale raczej bym nie grał, mam Oula. Yy... Ale taki nożyk, ja zupgrade'owałbym, upgrade'owałbym i ta awka, słuchajcie, ta awka, ona mi się tak mega podoba. Ale dobra, co ja będę gadał, co ja będę gadał? Po, po prostu niech się dzieje, wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Yy, I mamy statak, statak, proszę. Nie. No było blisko, było blisko. Field tested, po ile to jestem, co ja patrzę i tak tego nie mogę sprzedać. Dobra, słuchajcie, a więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Drop myślę, że jest spoko, cieszy mnie naprawdę ten biali. Ta folia, fajna, taka folia jak to błyszcząca, fajne są te naklejki ogólnie wszystkie. Mega mi się podobają. Cieszę się z tej, na pewno się też cieszę ze Screama.
No Scream jak to Scream, jeszcze tutaj fajny podpis, jeszcze One Tap nawet dodał. Mega, mega fajna naklejka. Z Kenny'ego się cieszę, Kenny również jak to Kenny, spoko, spoko naklejka. No Gamma Case niestety no nie popisała się ta skrzyneczka. Tak, dosyć ładny, gdyby był w StatTraku, byłbym bardziej zadowolony. Yy, ale okej, no cóż, słuchajcie, to było na tyle. Widzimy się już w kolejnych odcinkach. Piszcie w komentarzu, kto wygra, kto wygra Majora i piszcie, jak daleko zajdą Virtusi, gdyż mega, mega mnie to interesuje. No i co, widzimy się już w kolejnych odcinkach. Strzała, do następnego, hej!